PlayStation.
Chcę to z powrotem. Tak jak było, zanim pojawiło się to pieprzone imperium. Wypasione silniki. Szybkość jak błyskawica. Życie na krawędzi. Piloci? Same legendy. Najlepsze debeściaki. Zjednoczeni jednym pięknym marzeniem. Nasza galaktyka potrzebuje tych cholernych wyścigów. Star Wars Galactic Racer. Tylko u niedzielnego gracza. Dawaj lajka, ustaw dzwonek i oglądaj.